Mistrz i Małgorzata to powieść okrzyknięta klasykiem literatury, którą powinien znać raczej każdy. Zapraszamy na jej adaptację w reżyserii Janusza Opryńskiego.
To jest kwestia adaptacji. Adaptacja jest zawsze jakimś takim gestem barbarzyńskim. Trzeba jakby najpierw wnikliwie przeczytać powieść i spróbować, tak mi się wydaje, wyciągnąć te wątki, które są najistotniejsze, ale tak, aby nie zburzyć konstrukcji. I to jest moja zasada. I tak mi się wydaje, że udało nam się potem w czasie prób też czytanych zachować jakby pewną myśl i konstrukcję Mistrza i Małgorzaty.
Widzowie wychodzący ze sztuki odpowiedzieli nam na pytanie, jak oceniają spektakl.
Wszystko zagrało, moim zdaniem.
Mhm.
Jakby ta forma przekazu była tak na tylu warstwach, na tylu poziomach, że do, do, do teraz czuję jeszcze bardzo silne emocje.
Sam spektakl jest no, na pewno okazały i dosyć fascynujący. Ciekawa, ciekawa inscenizacja, samo ustawienie jednak na scenie, widowni, widownia dookoła.
Jestem wręcz zachwycona, tym bardziej występem tutaj na szarfach. Był to moment dla mnie wzruszenia, ponieważ jest to sztuka, którą naprawdę bardzo dobrze rozumiem.
Publiczność oceniła, która scena najbardziej zapadła im w pamięć.
Najbardziej zapadła mi w pamięć scena biegającej Małgorzaty nago wokół sceny.
Scena balu, oczywiście występy na tej szarfie.
Ten oraz wiele innych spektakli możemy obejrzeć w Teatrze imienia Jana Kochanowskiego w Opolu. Zapraszamy do zapoznania się z repertuarem na stronie internetowej teatru. Dla Studenckiej Telewizji SETA mówiła Natalia Umińska.